Siemano, to ja JJayGrzYb i właśnie spadłem w dół.
La. La. La.
Dobra, nieważne, ze mną jest Adziox.
6. La.
I jesteśmy na tej samej wyspie co ostatnio.
Nie, nie jesteśmy na tej samej wyspie. Było wtedy 4 listki, a teraz są 0. Ale tak, to jesteśmy na samej wyspie. Ej, JJ!
Ej, weź mi daj 3 koble i 3 te i 3 drewna.
JJ, czekaj. Czekaj, bo ja obmyśliłem taki plan. Nie, stój, stój, stój. Patrz, czekaj. Przeblokuję sobie mysz. No i no. Posuń się. Ja mam plan, patrz. Przeblokuję sobie tak mysz.
Że ty tam kopiesz, a ja tu zbieram.
Okej. Czekaj, muszę to tak przeblokować. Myszkę. Właśnie, czekaj. No, głupi zeszyt od Anglika, nie cierpię.
Ja uwielbiam język angielski.
No ja też uwielbiam. No, gdzie ja to?
A ja dziś dostałem kieszonkowe!
Bo...
No bo jestem grzecznym dzieckiem.
Okej, dobra, to stój w tym miejscu, gdzie stoisz, bo ja akurat <laughs> tylko sobie myszkę zablokowałem i tylko se kopię.
<laughs>
No lol, mogę ci nawet napisać coś na tym, na czacie minecraftowym, okej?
Czekaj, ale weź ten, weź, daj... Kurczę, mać, daj mi ten, drewno.
Ale ja mam drewno.
Ale ja mam...
No to po co ci?
Ale ja nie mam drewna.
To masz.
Czekaj.
Ty jesteś mądry? Jak to ma rosnąć? Na koblu?
No może przecież.
No wiem to! Dobra.
Dobrze, skoro ci nie pasuje, to zrobię to na dircie, poczekaj.
Patrz, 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 powiedz widzom, jaką budowlę teraz bardzo dużo wybuduję. Patrz.
A co teraz będziesz budował? Nie, nie buduj penisa, znaczy odwrócenie taki...
To wrosło na moich oczach!
Ej, czemu to jest zbugowane było przez chwilę?
Nie wiem.
Ale bym zleciał!
Lol. Ej, pokaż widzom w ogóle, co ja teraz postawię za blok. Taka w ogóle wielka budowla będzie. Patrz, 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 patrz.
Jak zrobisz penisa, to foch.
Pegasus. Chciałem jeszcze dodać, że JJayGrzYb ma tą moc golenia się pachami.
Ej, jeżeli wy, widzowie, gracie na tym serwerze, to przyślijcie mi screenshoty ze swoim...
To jak napiszecie cześć grzyb, to macie wpierdol.
<laughs> Jeżeli wy gracie na tym serwerze... Czekaj, ja wyłączę czat, bo tu dużo ludzi się podszywa.
Ja też.
Jeżeli wygracie...
Ej, no.
Kuźwa, zgubiłem myśl. Czekaj, co ja chciałem powiedzieć?
Że jakby...
A, jeżeli wygracie na tym serwerze, to przysyłajcie mi screenshoty ze swoimi mapkami.
Dziękuję.
Bo... O, albo zrobimy coś takiego, żeby ludzie nam przysyłali, co my mamy zrobić.
Ej, no właśnie teraz, ej, dasz mi motykę? Bo bałwan nam zepsuł marchewkę.
Ale tutaj jest ten... Bałwan, czyli ty.
No mówię, że bałwan. Czekaj, ja tu w ogóle se przyniosłem...
Dobra, i powiększamy wyspę.
Nie, czy mogę powiedzieć nazwę tego picia? Mogę powiedzieć nazwę picia, czy nie, bo będą prawa autorskie?
Powiększamy wyspę. Co? Mówiłeś?
Bo tata mi kupił takie picie. Nie wiem, czy powiedzieć nazwę, bo będą prawa autorskie.
Powiedz, możesz śmiało mówić. Najwyżej mi filmik skasują.
Mirinda! Bitches.
Mirinda, dobry nawet napój, ale nie aż tak bardzo lubię. Wolę na przykład tego.
Bo wiesz, pomarańczowa, tak to wolę Liptona.
Ja najbardziej to lubię z tych takich dziwnych napojów Fantę. A tak to w szkole zawsze sobie Mountain Dew kupuję.
Ty właśnie też, mamy w szkole takie amerykańskie napoje prosto z Ameryki, znaczy nie z Ameryki, tylko...
<laughs> Amerykańskie prosto z Ameryki.
No i wiesz co to są napoje slushy? Takie w plastikowym kubeczku ze słokiem.
No.
Mrożone, nie?
No.
No to wiesz.
Ścięło cię? Ej, jego chyba zamuliło.
Kurde, jakbyśmy grali sam na sam, to byśmy mogli tylko zrobić timelapsa.
A, już nie zamuliło. Myślałem, że cię zamuliło i chciałem cię do lawy wrzucić. Ale sobie tak pomyślałem, nie no dobra, nie będę taki cham.
To mówi JJ, atak społeczny jest zawsze najlepszy! Znasz JJ Jokera? JJayGrzYb, czy znasz JJ Jokera?
Weź! Co ty robisz?
Ej, a weź sobie, zobacz tego kaktusa z góry i powiedz, czy to wygląda jak zielone frugo. Czy tam kiwi?
Ty, jak kiwi.
Kiwi! <laughs> Kurde, ja weszłem na kaktusa i on mnie
Wszedłem! A ej, nie pokazałem mojego śmiechu w zeszłym filmiku.
<laughs> Daję.
Ej, tak teraz będzie, co każdy film będzie takie przywitanie. A, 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 a. Nie wiem, w czym go to bawi, ale dobra.
To już nie jest śmiech. To jest jakiś... Ej, Grzyb, to już nie jest śmiech, to jest jakiś psycho.
Ja się powinienem leczyć.
<laughs> No wiem. Zrób ten śmiech jeszcze raz.
<clears throat> To włącz nagrywarkę.
Spoko.
Zawsze tak, ej, dostałem jedynkę w szkole. No ale JJ się uśmiał. A, a.
<laughs> Albo nie, jest takie coś. Nauczyciel robi trollface'a i mówi, a zadam im coś. Proszę pani, zrobiliśmy i nauczycielka ma poker face'a i teraz ten dźwięk zrób.
Nie, nauczycielka taka smutna i nagle wbijam ja do klasy tak. A, a, a.
Już widzę te komentarze. Kurde, nie.
I teraz będzie tylko JJ, zrób jednogodzinne a. Tak jak to SKKF zrobił jednogodzinną żyrafa, fa, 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 fa. I znowu nie włączyłem pieprzonego stopera, chyba. No, nie włączyłem.
No.
No ty!
Ej, ale zobacz, jaki jest teraz wysoki skok, jak się pojawi kobel i ja skoczę w połowie. Nie no, kop. Kop tam, potem ja kopię. Czekaj, jeszcze kop. No!
<laughs>
Masz to zniknąć.
Dobra, ale nie dirtem.
Dlaczego marchewki rosną dłużej niż zboże?
No bo są brzydkie.
Ej, ja znam twojego tatę, wiem jak się nazywa.
Jak?
Gosia?
Gosia.
<laughs> Gosia. Ej, dodaj tu kobla.
Where? Proszę.
O, o, o.
Nie umiesz.
Dobrze robię czy źle?
Ej, nie wiem, po co my powiększamy tą wyspę, ale spoko.
<laughs> Nie, ty to...
Ej, nie wiem, po co my powiększamy tą wyspę, ale spoko. Ej, zbudujemy sobie...
Ej, czekaj, czekaj.
Kurde, jakie lagi. Ej, zbudujemy sobie tutaj domek? Ale to brzmi...
Wiesz co, ja wolę poczekać, aż twoi koledzy i w ogóle fani będą nam podsyłali pomysły. Ja myślę, że w szóstym odcinku może już będziemy zaczynać te pomysły.
No dobra, to... No dobra. Skoro tak wolisz!
Jeden pomysł, nie?
Kurczę. Skoro wolisz psuć...
Jeden pomysł, co byśmy mogli zrobić.
Co?
Mob grinder.
W sumie. Jak chcesz...
W ogóle farmę drzewek byśmy musieli zrobić, wiesz jak.
Dobra, ej, idź stąd, ja pokopię.
O, o, o.
Nie umiesz!
Nie, jak to robisz? Jak ty to robisz?
Ej, ty ziemniaka nie posadziłeś, trollu.
No wiem.
Ej, daj mi... Weź tutaj tą motyką zasadź. Jezu. Wiesz, że ją zabrałeś?
Aha.
Cicho! Ej, czekajcie, ja wypuszczę tylko mojego psa. Wyjdź stąd, wyjdź, wyjdź. Już. I ją uciszę, bo pewnie będzie się...
No grzyb, co robisz?
Cisza. Bo nie będzie prezentów pod choinkę!
No grzyb, co robisz?
No ty dupo! Dobra, weź to zasadź i to zostaw, bo ja chcę ziemniaka tu posadzić. Ja ci piznę zaraz tą pustą banię.
No grzyb, co zrobiłeś?
Wiesz, że jak to by wypadło poza mapę, to bym cię chyba zamordował?
Ej, zrób i o, i o.
Nie, już wystarczy, to później zremiksuję, będzie godzinne i ludzie się...
Ostatni raz, ostatni raz. Zrobisz to? Zrobisz to?
Nie, nie zrobię.
<laughs> Ej, ja ci jeszcze dam zdjęcie do...
I teraz każdy będzie, jak udaje osła ze Shreka.
Ej, jeszcze ci zrobię... <laughs> Jeszcze ci zrobię tło, wiesz jakie? Takiego osła minecraftowego, co ma animację i napis I, A, I, A, I, A.
Nie, i taki ten osioł nie, osioł fail, czy coś w tym stylu.
Osioł face!
<laughs> Dobre!
No chyba Forever Alone.
Ej, to będzie dobry osioł face.
A nie Forever Alone?
Fail. Co?
A nie Forever Alone?
Nie!
Żal, zniszczyłeś!
No ty... Lesbijko. Chciałem powiedzieć lesbijka, ale to byłby komplement.
Ej, a kiedy będziemy robić escape'y?
Nie mam pojęcia. Jestem z tyloma ludźmi mówiony na escape, że będę miał normalnie zawaloną banię.
A zrób chociaż tego serwa Hamachi, to zrobimy ten escape'y.
Co?
Jakbyś miał serwa Hamachi, znaczy wiem, że umiesz robić.
Ja umiem robić serwery. Mhm.
Umiałeś!
Umiałem. Od kiedy weszły te pieprzone wersje 1.3 itd. itp., to wszystko mi się w bani porąbało.
Wersję. Chyba że ewentualnie ja ci będę robił mapy i ty będziesz dla mnie robił escape i będziesz przechodził.
Będziemy. Ej, zobacz, ile tu jest dirta, ej.
Ej.
Chodź tu i zobacz.
Kurde, żałuję, że nie ma PvP.
Patrz. Ej, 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 patrz, zobacz.
No. Korek.
Korek. Dirta ty poszedłeś kupować. Mówiłem, żebyś tego nie robił. Żebyś nie sprzedawał się za byle grosze.
No co? Jezus. No mi jedzenie brakuje, idę sobie ziemniaka zjeść.
Co?
No co zrobiłeś? Spaliłeś motykę.
Nie pal tak przedmiotów, bo później nam będzie brakować.
Mogę spalić deskę?
Możesz spalić swoją głowę.
Trafiłbym.
No nie wyrzucaj tyle drewna, możesz mi je dać.
<laughs> Rozwalił kobla i drewno poszło się jebać.
Au, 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 au.
Ej, ej, ej. A może nagramy to jakiś survival games, co?
Nie, ja za bardzo nie lubię tych survivalów. Może coś tam kiedyś będzie. Tak jak...
Dlaczego? Bo zawsze przegrywam.
No, taka prawda.
Ale nie, akurat jestem bardzo dobry. Jakbyśmy byli w sojuszu, to...
Ej, wiesz co? Już musimy kończyć ten odcinek, ponieważ znowu nie włączyłem stopera.
I dobra, no to kończymy ten odcinek i może nagramy coś.
Poczekaj, jeszcze dokończę tutaj tamten brzeg i skończymy.
Dobra, ej, to chodź nagramy zaraz mc.minecrafci tego Survival Gamesa.
Nie, ten nagrywamy cały czas.
Dobra, ten.
Skyblocka.
Kurde, szkoda, że nie ma nieskończonych źródełek lawy.
Co? Ej, co ty mówiłeś?
Nic, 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 nic. Kiedy twój kolega Mikolaj wlony przy surfamy surfę?
On już jest włączony, ale ja nie mam zamiaru na tym badziewiu grać, bo on zrobił formata i nie ma żadnych tych. Nie ma żadnych hitków, więc... I nie miał zamiaru oddać tych itemów.
Szkoda.
No, na maksa.
Mogę teraz ja?
Nie. Dobra, to pokopiemy pomiędzy odcinkami i tak wiesz. Chodź się pożegnać.
No dobra, czekaj.
Ale my jesteśmy skromni, biedni.
Czekaj, ty mu pójdę, patrz na mnie.
Nieważne jak wyglądasz.
O nie, teraz patrz.
Wyglądasz jak darmowa... Nieważne, dobra.
Gdzie ty jesteś?
Cześć, na razie, pa! Pożegnaj się. Dobra, on się pożegnał. No, zdążyłem zginąć. Dobra, to cześć, na razie i pa!
Czyli mamy